Witam, spontaniczny film z sesji fotograficznej grzybów w lesie. Pokażę Wam dwa takie e, klasyczne ustawienia aparatu, oświetlenia plus kadru, plus jakieś fajne fotki, które jeszcze udało mi się zrobić we wrześniu. Zobaczcie. To jest pierwszy, pierwszy setup, jak to mówią Amerykanie. Grzyb. Oświetlenie od góry, oświetlenie z boku. Na filmie się może wydawać, że jest mocne, ale nie jest. Zobaczcie tutaj na, na kadr. Jest sam raz. I teraz patrzcie sobie. Kurde, nie wiem, czy to się uda. Ustawiam tak, zgodnie z metodą złotego podziału i stakuję. piętnaście zdjęć w serii. Poruszyłem to trochę ręką, ale powinno się złożyć. Zobaczcie. I teraz tak, dajemy podgląd. No i się nawet dobrze złożyło. Ojejku. No co jest? A, bo wyczuwa tutaj wizjer. Dobra, przestawiłem to, teraz będziecie widzieć. No. O, jest. Pyk. Patrzcie, całkiem ostre chyba. Nawet się to udało złożyć. No, nawet te blaszki się dosyć dobrze od spodu poskładały. Nie jest źle. Tak wygląda pierwszy kadr. On jest ciemniejszy. Faktycznie to trochę mi aparat rozjaśnił. Kurczę, zaraz wam pokażę. No. Ojku, za ciemne. O, ale tak to wygląda w rzeczywistości. Mamy drugi plan, jakbyśmy mieli jakiś obiektyw M czterdzieści dwa, no to ja już takie zdjęcia robiłem, a teraz chcę po prostu postakować stałką, jaki mam sprzęt, zaraz wam powiem. O. Za niedługo telefon się nie będzie już do niczego nadawał. Już nawet się nie chce przełączyć. Olympus O M D dwa i Zuiko sześćdziesiąt. Taki sprzęt, stakuje piętnaście zdjęć staku, średnia rozdzielczość, rozpiętość tych zdjęć, tych poszczególnych punktów jak gdyby ostrzenia. Taki grzybek jest sam raz. No i widzicie ustawienie. Podświetlenie od spodu, podświetlenie z boku, ono jest takie delikatne. Modyfikuję je w zależności od tego, jaki chcę utrzymać kadr, czy taki może bardziej nostalgiczny, czy, czy e, bardziej wyraźny. Tutaj jest drugie ujęcie. Tego liścia nie kładłem, on naturalnie tutaj był. I uwaga.
To jest Magic Elf, taka lampa. Zwykła lampa LEDowa, można też używać ją jako lampę błyskową, ale w tym przypadku po prostu doświetlam sobie. Jest o tyle wygodna, że można ją oprzeć i z dowolnej strony doświetlać. A tam mam takie światło. Też do smartfona można to podpiąć. Blogerzy podobno tego używają. Jak gdzieś kręcą na szybko ze smartfona, żeby lekko doświetlało twarz, bo to jest, nie, nie jest doświetlanie na długi dystans. No i co? Klasyczne kadry, proste, ale zawsze musi być drugi plan. Bez tego nie robię. Jestem w Dąbrowie Grotnickiej, także taki las z powalonymi drzewami. Nie Dąbrowie Grotnickiej, yy, Grądy nad Lindą. I tyle co wszedłem, już wypatrzyłem fajne ujęcie. Coś z tego wyjdzie. Zdjęcia, które tutaj widzicie, to są surowe staki, z, które złożył aparat. Każdy stak składa się z piętnastu zdjęć i no, nie poprawiałem tutaj nic, no nie miałem czasu po prostu. Stwierdziłem, że jak jeszcze będę to obrabiał, to film już chyba nigdy nie powstanie, więc surowe J P G, efekt złożenia piętnastu zdjęć przez Olympusa. No, myślę, że wyszło ciekawie, w miarę dobrze naświetlone. Możecie sobie tam wyobrazić, co by powstało, gdybyśmy dodatkowo je jeszcze obrabiali. Obrobiona jest tylko miniaturka filmu. Zobaczcie, takie siedliska są bardzo fajne na robienie twórczych zdjęć. Dużo powalonych kłód, albo jak się zmienia siedlisko, powiedzmy takie bardziej z olszą i ono przechodzi w grąd. Z takiego podmokłego na, na no, umiarkowane, umiarkowanej wilgotności. Więc tutaj na krawędzi tego szukam jakichś powalonych kłód, e, jakichś takich e, przestrzeni, gdzie te grzyby rosną na niewielkim wzniesieniu, tak żebym mógł na przykład osadzić aparat niżej i było widać to słońce od strony południowej. Generalnie nie szukam takich klasycznych ujęć, że powiedzmy mamy tutaj grzyba, podchodzimy sobie z tej strony i go pstrykamy, bo jest oświetlony. Robię to w drugą stronę, to znaczy fajne tło stworzone przez południowe słońce, o dowolnej porze możemy iść. Jak później, to im później, tym lepiej, jak jest zachodzące słońce. Powiedzmy tak godzinę przed zachodem, żeby nie było już ciemno w tym lesie, dwie godziny przed zachodem nawet. Potem ten charakter światła się zmienia i e, czasem jest nastrojowo, ale jak nie doświetlimy tego odpowiednio i potem nie obrobimy, może być no, tak brzydko. I, no i w takiej konfiguracji, tak jak widzieliście tam, grzyb, stamtąd słońce, lekkie doświetlenie LEDami. Stakuję albo nie stakuję, używam manualnych obiektywów albo, albo po prostu standardowych.
A powiem Wam, że jak nie zrobicie, tak będzie fajnie. Trzeba używać e, różnych ogniskowych, różnego doświetlania. Znajdziecie swój styl i potem oczywiście może on ewoluować, ale to będzie jak gdyby taka pozycja wyjściowa do kolejnych fotek. Zobaczcie, to jest fajne miejsce, tylko jak to ugryźć? Tutaj nie bardzo możemy zrobić co najwyżej, niektórzy robią takie zdjęcia, że strukturę w zbliżeniu. Nie podoba mi się to. Ja bardziej szukam właśnie takich ujęć jak to. O, przełączył się aparat. Oczywiście w smartfonie jest mała matryca, więc no wszystko widać, do co się dzieje w tle. Ale zaraz ustawię tutaj aparat i zobaczę, co się da zrobić. Damy lekkie podświetlenie, mamy fajny drugi plan. I te powalone kłody to jest jednak takie e, taka fajna sceneria, która z jednej strony nawiązuje do pierwotnego lasu, a z drugiej strony nie ma monotonii, nie? Bo mamy to, mamy tego, e, mamy tego grzyba tutaj. To czasem może działać jako linia wiodąca, o, nie, o ile nie zasłania słońca. E, no i słońce idzie z tamtej strony. Oczywiście tło nie może być jakieś za bardzo zaburzone, bo, bo wygląda to mało atrakcyjnie. Tutaj krogulec albo jastrząb dopadł ptaka i go oskubał. Taka ciekawostka. A pod spodem grzybki, tylko że nie oświetlone. Jakoś tak tutaj, nie wiem, nie widzę z tego z piórami. <laughs> Nie, tutaj dużo zeschniętych, trzeba było wcześniej przyjść. Teraz po jakichś lekkich deszczach. Zobaczcie tutaj, tu jest wręcz książkowo. Kurczę, jak to focić nawet. Chyba wrócę się do auta po większy statyw, bo wziąłem tylko taki mały ze sobą. Ale zobaczcie, zobaczcie, naprawdę fajne. Trzeba wybrać jednego grzyba. Kurczę, coś pomyślę, na pewno, na pewno coś fajnego tu wyjdzie. Teraz Wam pokażę, co wykombinowałem. Pierwsze ujęcie. Ten grzyb od spodu, tak żeby był na pierwszym planie w prawym górnym logu, rogu, a w tyle te dwa, jako ślad. Zobaczcie, zaraz to szybko wyostrzę. Kurde. Pyk, tak mniej więcej to wygląda. Nie, tylko za bardzo mi stakuje. Stakuje mi też te w tyle, będę musiał to sobie złożyć w domu sam, bo one nie powinny być widoczne. Powinny być widoczne tak jak teraz, czyli złożę sobie samego grzyba, powiedzmy siedmiu ośmiu staków na niskim I S O w miarę. I S O jest tutaj chyba pięćset. To jest maks, ta matryca jest, to nie jest pełna klatka, nie? To jest mikro trzy czwarte, więc mikro cztery trzecie? <laughs> Kurde, już nie wiem. I trzy czwarte. <laughs> Kurwa, dobra. Mikro cztery trzecie. <laughs> Nieważne. Więc te szumy nie pojawiają się, znaczy pojawiają się tak I S O tysiąc dwieście, tysiąc pięćset, tysiąc sześćset to widać. I to jest ten pierwszy kadr. Drugi to wykombinowałem trochę tak po skosie.
Pamięci brakuje na telefonie, więc niewiele wam też pokażę, ale z tej strony, tam na drugim planie grzyb, to podświetlenie było z tej strony, trzecie ujęcie stąd, podświetlenie od dołu. Ło. Kolejne ujęcie od spodu, chociaż to są bardzo oklepane kadry. Jeszcze jedno zrobiłem chyba stąd i chyba tyle, powiem wam, na ogniskowej sześćdziesiąt, czyli ekwiwalent tutaj pełnej klatki sto dwadzieścia. Kurde, trudno coś wykombinować, zobaczcie. Na szerszym kącie można było takie fajne foty robić, coś w tym stylu, nie? Dobra, lecimy dalej. No i grzybki, o których wam mówiłem. Wziąłem spryskiwacza żadnego. Muchy przyleciały. Są fajnie w kadrze. Złapane. Czekajcie, może to się da. O, zobaczcie. No, stak z piętnastu zdjęć. Te łodyga się, że to, ten trzon się za bardzo nie złożył, ale tego tak strasznie nie widać. Dwa źródła światła, lewe, prawe. No i oczywiście drugi plan. A zobaczcie, co tutaj się dzieje. Pyk. <laughs> No, ale nie mam pomysłu na focenie tego. Może jakieś zbliżenia. Idę dalej. Jednak pomysł się znalazł. Ujęcia z tej strony, dokładnie tego grzyba tutaj. Także na drugim planie te malutkie są. I na szybko jeszcze jedno ustawienie, ale to już z innego miejsca. Stwierdziłem, że nie będę osobnego filmu o tym robił, tylko wkomponuję w ten film właśnie e, z lasu, poza Łodzią. To jest na Lublinku w Łodzi i zaraz wam pokażę.
Zobaczcie. Grzyb. Z tego poziomu mniej więcej go brałem. Tutaj jedno źródło światła. Drugie gdzieś tutaj, żeby było słabe. Kadry i pionowe i poziomy. Najlepiej wyszło stąd. Stakowanie piętnaście ujęć. A tu się <laughs> w sumie nawet wkopałem później, żeby ten statyw był niżej. Jedno mam takie właśnie ujęcie z ręki. E, chyba nawet lepsze, z ręki. Znaczy położony był statyw, położony aparat był na ziemi, a drugi to się wkopałem lekko, żeby, żeby statyw wrzucić i e, ten aparat był w pozycji pionowej. E, ja tam lubię z muchami. <laughs> Niektórzy nie lubią, więc wydaje mi się, że z muchami też ciekawe wyszło, a to pierwotne ujęcie jest bez much. Wydaje mi się, że blaszki się za dobrze od spodu nie poskładały, ale one są tak drobno, że musiałbym jakiś mikro stacking robić z pięćdziesięciu zdjęć. Także no to jest takie ostatnie, bardzo fajne zdjęcie, bo światło świeciło mocno i tutaj jeszcze zagrało. Tu jeszcze porobiło fajne cienie. To można by było, znaczy cienie, takie odblaski, nie? Bo przebijało się tutaj, uderzając też troszeczkę w ten kapelusz od góry. To można by było e, naśladować takimi małymi lampkami L E D. Ja to od Chińczyków kiedyś kupiłem za dolara, ale no słońce mi w tym pomogło. I w tej takiej pierwotnej scenerii żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że to nie ostatni film o grzybach w tym roku.